W tym poradniku pokażę, jak przy pomocy Google Chrome i narzędzia Zbadaj element zmienić kolor elementów na stronie. Dla przykładu zmienimy kolor tła wyszukiwarki, kolor ikon, kolor obramowania menu, kolor obramowania dolnego w pasku górnym. Aby zbadać jakiś element, klikamy na nim prawym przyciskiem myszy i z rozwiniętego menu wybieramy Zbadaj element. Pojawi nam się okno, gdzie po lewej stronie mamy kod HTML całej strony z zaznaczonym wybranym elementem, a po prawej stronie kod CSS. Zmieńmy kolor tła wyszukiwarki. Zbadaj element, ok, jestem. I szukamy background, czyli tło. Nie ma. W takim razie tło musiało być zdefiniowane w elemencie wyżej. No i tu już na pierwszy rzut oka mamy background, kod szesnastkowy koloru. Kolor my na przykład możemy wybierać nazwą angielską bądź właśnie kodem szesnastkowym. Ja przygotowałem kod 0088CC. Jak widać, dość dobrze się prezentuje. Przejdźmy teraz do obramowania pozycji w menu. Tak jak poprzednio, zbadaj element i szukamy tym razem border. No to już na pierwszy rzut oka mamy. Wpisujemy kolor, jest. Teraz obramowanie dolne paska górnego. Zbadaj element. O, tutaj nie ma. To jest w elemencie powyżej. Ja wiem, że to jest w elemencie header top. Zmieniam kolor. Jest. Został nam już tylko kolor ikon. Prawy przycisk myszy, zbadaj element i wpisujemy nowy kolor. Proszę. Wszystkie zmiany zostały już wprowadzone. Jednak jak można się domyśleć, po odświeżeniu strony zmiany znikną. Aby zmiany były wprowadzone na stałe, musimy je wprowadzić w pliku CSS. Dla przykładu kolor ikon znajduje się w main CSS na linii 1350. Zmieniając plik CSS, uzyskamy zmiany na stałe. Zapraszam na stronę strefaportali.pl i do zadawania pytań na adres biuro@strefaportali.pl.